Siemano widzowie, z tej strony Leśnik, a w tym filmie przedstawię wam zmiany, jakie wprowadziliśmy na najnowszą edycję trybu Earth S M P na naszym serwerze coincraft kropka p l. Edycja ta startuje już w ten piątek o godzinie osiemnastej, także wszystkich zapraszam. Na naszym serwerze dodaliśmy naprawdę masę nowych pojazdów, które musicie obczaić. Dodaliśmy również masę nowych bloków, za które możecie budować swoje budowle. Znajdziecie oczywiście na spawnie, znajdują się za mną. Znacznie powiększyliśmy mapę naszego serwera, przez co na mapie jest więcej miejsca, można stworzyć więcej działek, jest po prostu mapa dostosowana dla większej ilości graczy. Poprawiliśmy również teleporty, które zamiast teleportować w losowe miejsce na danej ilości kratek od spawna, teleportują wybra-, na wybrany kontynent. Przykładowo ja wybiorę sobie, e, Europę i zobaczymy, jak mnie przeteleportuje. Teleportacja trwa pięć sekund, e, to się nie zmieniło. I znajdujemy się, jak widzicie, aktualnie w Europie. Poprawiliśmy również wszystkie błędy związane z działkami oraz dodaliśmy pewną nowość. Otóż windy. Jak widzicie, windy składają się z bloku, e, kwarcu oraz redstone'u. Wchodząc na taki blok, klikamy spację i teleportuje nas to po prostu w górę. Klikając shifta, teleportuje nas co dół. Uznaliśmy, że będzie to fajna innowacja na naszym serwerze, e, oraz umożliwi to budowanie, e, nowych budowli. Podczas edycji Skygenu zauważyliśmy, że strefa A F K bardzo Wam się podoba, dlatego postanowiliśmy ją dodać również na nasze Earth S M P. Jak zresztą widzicie, e, stworzyliśmy nowy spawn, który jest zdecydowanie ładniejszy od tego poprzedniego. Szata graficzna jest zdecydowanie, e, bardziej rozbudowana, co umożliwiało nam dodanie wielu nowych N P C-ów oraz rozłożenie ich na całej wyspie. Dodaliśmy również nagrodę za dołączenie naszego Discorda. Po wejściu w tego N P C-ta wyświetla Wam się wiadomość na czacie, dzięki której możecie uzyskać darmowe itemy. Poprawiliśmy również klany i weryfikacja w nich jest automatyczna i nie wymaga ingerencji administratora. Dodaliśmy również przyspieszone niszczenie drzew, co zdecydowanie ułatwi Wam zbieranie Waszych surowców. Wygląda ono właśnie tak. Niszczymy drzewo i niszcząc jeden blok, niszczą się wszystkie. Na prośbę graczy nieco zmieniliśmy drop w naszych skrzynkach oraz dodaliśmy skrzynię A F K, którą możecie zdobyć na wcześniej wspomnianej strefie A F K. Oprócz tych wszystkich zmian zoptymalizowaliśmy pracę naszego serwera, co znacznie uwydatni waszą rozgrywkę oraz przyczyni się do mniejszej ilości lagów.